Witam was wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku Minecrafta na PlayStation trzy. Mandzio wraz ze swoimi przyjaciółmi. Mandzio wraz ze swoimi przyjaciółmi dzisiaj się zmierzy w epickim wyzwaniu, gdyż właśnie od pierwszej minuty e, mojego nagrywania, czyli właśnie od e, chwili, kiedy mam jedną minutę, <laughs> o tutaj, e, cisnę sobie challenge. Mam challenge, w którym muszę zdobyć jak najprędzej, jak najszybciej. E, muszę ja zdobyć po prostu, jakby to wam powiedzieć, no dziesiąty level. Gdzie mam dziesięć minut na zdobycie dziesiątego levela, no tak sobie ustaliłem. E, szuka, szukam teraz w wiosce villagerów tutaj e, budynku ze skrzynką, ona jest chyba, ona jest chyba budynek ze, budynka ze skrzynką, oh god. Budynek ze, skrzynk, ze skrzynką jest u... Boże, jak się nazywa ten człowiek, który ma e, te magi-, który ma tego? Siema villagerowie, co wy tutaj robicie? Który ma tego, który wytwarza zbroję i tak dalej. No, no, no wiecie, o kogo mi chodzi, no u Kowala, tak. W budynku Kowala, ale wydaje mi się, że tutaj chyba... O, oh, fuck, tutaj nie ma budynku Kowala, okej, słabo. Słabo, słabo, słabo. To skoro tak, to po prostu zbiorę jak najprędzej e, deski i te drewno, co jest tam na górze. No i właśnie, sprawa z-, wygląda tak, że ja mam dziesięć minut na zdobycie e, dziesiątego levela, na tym polega nasz e, challenge i ogólnie ten filmik jest ostatnim filmem, przepraszam, że nie z Stewartem, ale, ale po prostu Stu polazł na imprezę i tego, i dzisiaj jest po prostu e, nie do życia, dlatego nawet do niego już go nie męczyłem o to. E, No i właśnie o to chodzi w e, tym moim małym challenge'u. E, jest to takie podsumowanie już tej mojej serii Minecraft na PlayStation trzy. Jest to ostatni odcinek z tego. Ogólnie to muszę wam powiedzieć, że jestem całkiem, całkiem nieźle zaskoczony tym, że konsole... O fuck, zrobiłem dwa workbenche. Nie! Że konsole są takie przyjemne, gdyż jak wam mówiłem już wcześniej, że ja nie jestem jakimś super ekstra wybitnym fanem konsol, e, zatem to dla mnie było zaskoczenie, bo jak wcześniej... Ale ja mam głównie tak, że jeżeli czegoś wcześniej nie próbowałem, to tego, to mi się to zazwyczaj nie podobało. Nie podoba. No i tak samo było z konsolami, że nigdy, w zasadzie nigdy jej nie miałem, nigdy nie próbowałem, więc to nie, konsole P C lepsze, ale tak w zasadzie to jest taka miła odskocznia. Co prawda, ja mojego pececika nie oddam, nie ma mowy, żebym oddał mojego pececika ukochanego. O nie, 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 na pewno nie, ale popykać czasem na konsolce można, na przykład w Tekkena. Wreszcie nie muszę grać w Tekkena na klawiaturze. To było okropne, to było naprawdę bardzo smutne i tak dalej. No... No i właśnie sprawa tak wygląda, że teraz cisnę ten... O, challenge, nie mam tego. A nie, mam po takiej, patrzcie. Że cisnę ten challenge, zobaczymy jak mi pójdzie. Mam nadzieję, że rozwalę kosmosy i w ogóle wygram, bo jeżeli nie, to będzie słabo. Już raz to próbowałem nagrywać i w dziesiątej minucie miałem pierwszy level. E, ter-, dlatego teraz przyjmuję inną taktykę, że zabijałem wszystko, co widziałem po drodze. E, w ten sposób zdobędę szybko ten level. Wow, ale krówsko dostało krytyka! Nice. A prawie z niej nie dostaję levela, co prawda, ale tego...
Dostaję jakieś tam mięsko i inne itemy, które mi się na pewno przydadzą w zdobywaniu tego. E, spra-, sprawa wygląda tak, że noc zachodzi tutaj, nie zachodzi jakoś stosunkowo szybko, e, tak zresztą w zwykłym Minecrafcie, zatem nie mogę polegać na tym, że zapadnie noc i szybko pozabijam potwory, żeby zd-, zdobyć dziesiąty level, tylko muszę szybko, szybko, szybko zabijać tego. E, wszystko, co napotkam na pod-, e, po drodze, e, wy-, wydobywać każdy węgiel i wszystkie takie rzeczy. Nice, zabiłem go. Zawsze tam jeden punkt expa, co nie? Zawsze wszystko do przodu. E, jeżeli węgiel cokolwiek z-, e, znajdę, to muszę to od razu wykopać, później muszę to przepalić i ogólnie takie sprawy. Teraz mi się wygenerował dużo lepszy świat, bo widzę, że są cave'y, że są zwierzątka i tak dalej. Zwierzątek jest naprawdę dużo, zobaczcie, ile tutaj jest tych zwierząt, nice. Mandzio po prostu tutaj robi e, <laughs> rzeź na zwierzątkach. No ale trudno. Taki po prostu challenge wyszedł, no przepraszam bardzo. I ale mi się poprawił skill przynajmniej w P V P na konsoli, bo to była tragedia. Steve mnie ogrywał łapką, kiedy ja miałem miecz. No come on, no chodźcie. Nie może tak być przecież, że Stewart nie ogrywa łapką. Ogólnie to mam też wam e, pewną rzecz do powiedzenia. Będzie taki odcinek, typowy odcinek, w którym Mandzio jest sam, czyli bardzo szybko mówię, bardzo dużo informacji, wy nic nie zapamiętujecie. E, wiem, że sprintuję, nie powinienem, tak. E, sprawa wygląda tak, że zaczynamy wraz z Deltim i z Blowem i z Jasiem nową serię. Prób- I to jest taki mój, taka informacja do was, taka między tego mną a wami, że ja próbuję powoli się staram ożywić Deltiego, bo jak wiecie, Delti troszeczkę, Delti jest trupem. Delti jest po prostu minecraftowym trupem YouTube'owym, nic nie nagrywa, nic nie robi. E, te, też tego e, jakoś nie umie sam powrócić, dlatego postaram się być jego motywacją do powrotu i trzymajcie za mnie kciuki, że mi się uda go zachęcić do tego. Zestealuję ci killa! Kill steal, kill steal! Aha, i co teraz, piesku? No chodź, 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 ty też mi dajesz expa. Wow, ile piesek daje expa, nice! Chodź, wilczku. To wilczki są, nie pieski, dobra. E, mamy trzeci poziom, jest minuta, wow, jest już szósta minuta. O, oh, fuck, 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 zostało nam jeszcze siedem leveli, masakra. Nie wiem, czy nam się tu uda zrobić, raczej na pewno nie. Nie! Dobra, kilofem go wykopałem, wykopałem cię, psie. E, zostało nam już malutko czasu, tutaj jest jakiś, jest węgiel, dobra, hop! Są potwory? Szybko, szybki, szybki luk, szybki luk, nie ma potworów, zajebiście. Wykopujemy ten węgiel, nie obchodzi nas węgiel, tylko exp, expa nam dajcie, exp cały czas spadł, spadł na dół, to ja i tak schodzę na dół. E, rozjaśnię tam wam oczywiście tego, e, mam nadzieję, że nie zapomnę wam rozjaśnić ekranu w tym, jak będę tam kopał i tak dalej, i tak dalej. Chociaż ja sam niewiele teraz widzę. Wow, ale w miejscu postawiłem tego, tą pochodnię, po prostu dwanaście na dziesięć, brawo Mandzio. E, żelazo też daje troszeczkę expa. Szczerze mówiąc, to jest jedno z cięższych wyzwań, jakie robiłem, to jest taki totalny speedrun. E, wow, nice, węgiel. Mam nadzieję, że mi się go uda wykonać. Chociaż szczerze mówiąc, to ja wątpię w to. Bardziej to już w piętnaście minut zdobyć dziesiąty level, to już bardziej w to uwierzę, aniżeli o tak, bo tak to bym potrzebował jakiegoś spawnera i zabijać cały czas potwory. Ta, to byłoby coś w tym stylu, to wtedy tak.
O. To jest ogólnie mam taką sytuację na moim kanale, że mam strasznie tych dużo e, serii Minecraftowych. Też, teraz też wyszła taka fajna gierka, która się nazywa The Forest i postaram się ją wam na niedzielę nagrać. E, muszę ją kupić i dzisiaj sobie zrobię takie pierwsze wrażenie. To jest właśnie taki survival horror z craftowaniem i tak dalej. Po zawodzie, jakim jest DayZ Standalone, mam nadzieję, że chociaż The Forest się okaże czymś porządnym, bo wiecie, każdy się spodziewał. Ja mówiłem też, pamiętacie, jeżeli jesteście starszymi widzami, pewnie pamiętacie, pamiętacie, że ja dużo mówiłem o DayZ, a skończyło się tak, że DayZ wyszło i jest takie dwa na dziesięć mech. No i właśnie, i to, to jest moja smutna historia z DayZ, jak i historia zresztą każdego, każdego z nas to spotkało, nie tylko mnie. E, szybko potrzebuję tego piecyka, piecyk, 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 piecyk. E, piecyk jest tutaj, hop, hop, hop. E, piecyk postawić, kliknąć, otworzyć, węgiel do środka. Do środka, węgiel, halo. Dobra, jest węgiel w środku, klikamy to, przepalamy żelazo. Nice. Um, biegniemy po więcej expa, która jest minuta. O, oh, fuck, zostały mi dwie minuty, naprawdę. Dobra, przedłużam chyba sobie limit czasowy do piętnastu minut, bo jak widzicie, ja się tutaj staram, robię wszystkie rzeczy naraz, robię wszystko, żeby e, tylko zdobyć ten level. To ja po prostu... Wow, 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 dobra, Creepson jest, Creepson. Ja po prostu... Nice. Jeszcze dwa. Jeszcze jeden. O, fuck, nie dostałem twojego expa. No, creeperku, ty głupi. Dlaczego ty mi to zrobiłeś, głupia cipo? Nie lubię cię, creeper. Nie lubię cię. Wkurza, najbardziej wkurzający potwór ever. Chcesz go zabić, on ci wybucha. Nie daje ci twojego expa. Twojego bardzo potrzebnego expa. No halo, potwory są tutaj jakieś. Halo, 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 halo. Nie, nie, dobra, nie ma żadnych. Jest tylko żelazo. Okej, w piętnaście minut dziesiąty level, no to już mi bardziej powinno się udać. Zobaczymy, jak z tym wyjdzie. Biegnę wykopać żelazo. Z trzydziestu żelaza bodajże miałem zawsze piąty czy szósty level na tego, na... The fuck, co to był za dźwięk? Takie jakby coś spadło, ja słyszałem na moich słuchawkach. Nie wiem, czy to było słychać na nagraniu, czy to tylko ja słyszałem. E, to zawsze miałem tam piąty czy szósty level, co ten troszeczkę to expa daje. Tutaj jeszcze złapałem trochę. Nice, schodzimy niżej, schodzimy niżej. Gówno widzę. <laughs> Wy zresztą też. Mm, nie ma tam nic. Dobra, nic mnie nie zabije po drodze. In before zaraz creeper mnie się jakiś zespałni na plecach i mnie zabije i będzie mnie bardzo boleć i będzie mi bardzo smutno. Piąty level! Go! Mam? Nie mam. Fuck. Fuck, fuck, fuck. Żelazo jest tu? Nie, to jest cobble. To jest cobblestone. Fuck, to nie jestem ja. Tylko słyszę, że coś się tutaj gdzieś porusza. Jezu, jak tutaj jest ciemno. Jeszcze mi słońce świeci w twarz. Jeżeli słońce mi świeci w twarz, zatem jest naprawdę niefajnie i, i, i no co ja mogę dużo tutaj zrobić, powiedzieć.
Piąty, godzina... Fło, już minęło tego. Właśnie mi minęło już dziewięć minut. Zatem połowa challenge'a wykonana w, w, podczas całego czasu. Dodatkowy czas, pięć minut. Czy mi się to uda zrobić? Nie. Dlaczego mam nadzieję? Bo mogę. Będę miał nadzieję przez cały czas i mi się uda. I ja, Boże, i mi się uda. I ja wierzę, że, że uda mi się dotrwać do końca, że mi się uda. Jeżeli mi się uda, to mi dacie lajka pod filmem. Jeżeli mi się nie uda, też mi dacie lajka pod filmem, bo mnie lubicie chyba. Chyba że mnie nie lubicie i oglądacie... Ja w ogóle nie rozumiem właśnie, nie rozumiem tych osób, co mnie nie lubią, obrażają mnie i tak dalej. Po prostu nie lubią mojej osoby, denerwuję ich, wkurzam, wkurwiam, nie wiem, cokolwiek. I oni mnie lajkują na Facebooku tylko po to, żeby mi pocisnąć, po czym ja ich blokuję i, się, i mi piszą później z drugiego konta, że ohoho, od razu cię obraziłem, to mnie zablokowałeś, cipko. A ja mam takie, po cholerę ty mnie lajkujesz, skoro tego, skoro mnie po prostu nie lubisz. Nie prościej byłoby mnie, hmm, nie wiem, na przykład nie lajkować. A on takie ma, nie, like. I po co ludzie coś takiego robią? Ja tego nie rozumiem, wytłumaczcie mi proszę, to jest taka dla mnie sprzeczna logika, że oh my god. Okej, mam o to, mam o to, jeszcze tylko mieczyk, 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 mieczyk i lecę walczyć. Który mam level? Nie wiem, nie mam czasu nawet sprawdzić, którym... O fuck, nie ten mieczyk! Nie ten mieczyk! Cholera jasna. Dobra. Szybko to przestawić, to tutaj. Ile mam żelaza tutaj jeszcze do odebrania? Dwa żelaza tylko, naprawdę. No, bierz to. Dobra, fuck, fuck this. Wrócę tutaj w ostatniej minucie. Ile mi zostało? Jeszcze sekunda mi zostały. Dwie minuty walczenia z potworami, minuta wbiegam tutaj i tego. Dobijam całą resztę. Taki mam plan, tutaj węgiel pominąłem. Halo, halo, zombiaki, zombiaki i wszystkie potwory. Tutaj jest coś zombie! Chodź tu, szybko! Gdybym zaczął tego challenge'a w nocy, to bym bez problemu go wygrał. Tak mi się wydaje. A tak to mogą być małe problemy. Nice. W ogóle ten żelazny miecz jest taki słabiutki. Dlaczego? Dlaczego ten żelazny miecz zadaje tak mało damage'a? Wow. Bo zobaczcie, że na cztery hity biorę zombiaka, czyli jeszcze dwa i pół serduszka, tak? Czy po trzy serduszka on bije, a on ma dziesięć serc, no to wtedy to by się zgadzało, no tak. cztery hity, no okej. Nie, teraz walnąłem krytyka, no on bije chyba dwa i pół serduszka, on malutko bije. Wy pewnie kojarzycie, ale on bije tego. Czy jest jakaś różnica między tego P S M trzy a normalną wersją Minecrafta? Bo jeżeli tak, no to uhuhu. Ciekawa informacja. Dziękuję za informację bardzo. E, zostało mi... O fuck, jak malutko czasu. Trzy minuty jeszcze. E, bo ja tak patrzę na Audacity, patrzę na Action i to mi się <laughs> trochę wynik nie zgadza, że na jednym mam tego, że na jednym mam więcej czasu. No nie mogę sprintować, halo! Gałka. Gałka muszkatołowa, dalej działaj. Szybko.
Co to jest? To jest z tego, to jest jakiś potworek. U, tutaj jest spider. Nienawidzę pająków. Jako że nienawidzę pająków, to będę z nim walczył. Dobra. Sorry, Blow. Zginąłeś, bardzo jest mi przykro. Ale mam nadzieję, że tego, że nie będziesz miał do mnie urazy i że mi, że grzecznie mi zalajkujesz ten filmik. Bo jeżeli mi go nie zalajkujesz, Blow, to zrywam. Zrywam naszą współpracę, zrywam naszą miłość, zrywam nasz związek tutaj partnersko-biznesowy. Zrywam go po prostu, raz na zawsze. I nigdy nie będzie Blow versus Mandzio pięć cztery. Bo pięć to nigdy nie będzie. Fuck, żeby szkielet jej zabił. Dobra, nie żyje. Ósmy level, ósmy level, słuchajcie, mamy szansę, mamy szansę, że w piętnaście minut się wyrobimy. Mamy szansę, że w piętnaście minut się wyrobimy. Jak żyje to mi świnka, idzie tak uciekać. No gdzie ty, świnio, jesteś? No, chodź tu. Jeszcze tam mi się przepala tego, żelazo. Jeszcze jest, została nam minuta. Została nam, nie, dwie minuty nam zostało. Oh, fuck, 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 fuck. Ja nie mam jedzenia, nie mam jedzenia, nie mam jedzenia. Tutaj jest szkielet, tutaj jest kolejny szkielet. Schodzę tam na dół, schodzę tutaj na dół. I szybko, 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 bo to znaczy nie, nie, że nie mam jedzenia, tylko nie mam H P na bicie się z nim. O. Full, full. Dobra, Mandzio jest full. E, Mandzio może wybiec. I tak, ma jeszcze dwie minuty, bo w pierwszej minucie zacząłem e, nagrywanie, że tak powiem, tego. I teraz, gdzie jest jakiś szkielet? Szybko. Szkielecior, widziałem cię przed sekundą, tutaj jesteś. Patrz, jak giniesz. Nie ma, nie ma, nie ma, nie zabijesz mnie, nie zabijesz. O, nie zabiłeś, dobra. Półtora levela, półtora levela tylko mi zostało. E, biegniemy do naszego cave'a. Czy jakieś potworki go okupują? Nie, nikt nie okupuje naszego cave'a. Super, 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 super. Bierzemy to. Szybko, szybko, szybko. Który dziewiąty, dziewiąty level? Już tak blisko jest. Minuta! Jeszcze mi została minuta według mojego timera. W Audacity. Mój timer w Audacity. A, krowo, ty głupia. Dlaczego mi nie chcesz tego po prostu stanąć w miejscu? Pół levela zostało. Pół levela, proszę państwa. Emocje sięgają teraz zenitu. Teraz wszystko albo nic. Wszystko albo nic. Po prostu albo Mandzio zostanie tutaj. Wow, Mandzio, udało ci się. Co prawda nie w dziesięć minut, ale w piętnaście, ale i tak szacun. Albo Mandzio dostanie widzów od widzów. Ha! Wiedziałem, że ci się nigdy nie uda. Jesteś za słaby. Słaby. Czaisz to? Słaby. Tam jest Cripson. Cripson! Czy ty mi pomożesz to zrobić? Czy ty mi pomożesz to wygrać? Nie pomogłeś mi, ty głupi, ty creeperze. trzydzieści sekund mi zostało przez ciebie tylko. Szybko, szybko, szybko. Nie szkielet, nie szkielet, nie dam rady ze szkieletem. Szkielet mnie zabije. Owca, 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 owca. piętnaście sekund, owco, ty. No nie! Ostatnia owca jest tam. To jest wyścig z czasem, to jest po prostu wyścig z czasem, to zostało mi pięć sekund! pięć sekund! Jest! Dziesiąty jest! Yeah! W ostatniej sekundzie się udało. Na poważnie, w ostatniej kurna sekundzie mi się udało. Oh my god, ale fart. To było na farcie. To było na farcie. Dobra, dziękuję wam bardzo za oglądanie.